Dziś pokażę Wam, jak prawidłowo przygotować zawiesinę na kaszel mokry, którą często dostajecie na receptach od pediatrów Waszych dzieci. Przygotujcie sobie butelkę z proszkiem, wodę o temperaturze pokojowej, a także strzykawkę, która pomoże nam dokładnie odmierzyć ilość potrzebnej wody. Na początku dodamy wody poniżej kreski na wgłębieniu, po czym porządnie potrząsamy butelką aż do uzyskania rzadkiej, mętnej zawiesiny. Następnie uzupełniamy zawiesinę brakującą wodą do kreski na butelce, po czym jeszcze raz dokładnie wstrząsamy. W ten sposób uzyskujemy 100 ml gotowej zawiesiny. Tak przygotowaną zawiesinę chowamy do lodówki, najlepiej na półkę, nie na drzwi, i przechowujemy w temperaturze 2-8 stopni nie dłużej niż 15 dni. Pamiętajcie, żeby przed każdym podaniem wstrząsnąć zawiesinę, gdyż potrafi się ona rozwarstwiać. Zapisz sobie na później i obserwuj mój poradnik farmaceutyczny.